Dobre wiadomości, po prostu dobre wiadomości. Go pog yourself. Po prostu. Pogdog. Pogdog jest tutaj, żeby naprawić nasze świat. O Jezu. Ta. Ta, mam Pogdog. Tradowałem się i tam ten gościu się nazywał e, Alive chyba. Tam miał chyba... No, po prostu taki gościu się ze mną tradował i, i po prostu dał mi, kurde, Pogdog. Czyli, no, dobry pet. I tam ta sama osoba stradowała mi jeszcze te dobre pety, te dwanaście milionów, kurde, takie pety. Dla mnie, znaczy dla takiego startera to są dobre, ale na pewno dla innych to są złe. O. O. Ja nie wiem, ja nie mam, nie chcę purchase more, bo ja mogę pokazać, ile ja mam tych... E... Mogę pokazać, ile ja mam tych... O, właśnie, <laughs> mam jedenaście w Super Lucky, to. Już do tego jeden. Pięknie. Mam jeszcze dwa Ultra Lucky, ale tego nie. Ten nie stracę. No to... Właśnie mam Pogdog. Jestem zadowolony z tego. To jest bardzo pro. I tak. Ja nie mogę jeszcze tego peta zebrać normalnie, tylko tradowaniem się. Ale jak zebrać do tego peta, to nie forest, kurde. A, to... Nie no i podchodzisz do tych drzwi koło tego V I P-a i tu klikasz właśnie knock, knock. Dobrze to napisałem. Knock, knock. I wtedy cię teleportuje do pomieszczenia, tam jest jakieś jajko, ale ja nie mogę tam wejść, bo nie mam wystarczająco coinsów i gemów. To ja muszę mieć e, chyba dziesięć milionów gemów? Psy szczekają. I jeszcze ileś coinsów, tam chyba, chyba sto, sto milionów coinsów? Ale chyba fantazjowo. Ja będę już farmił na Heaven Island, to... Czy nie? Na tą dużą skrzynię w Heaven Island, bo już mam Heaven. Portale, portale, okej. Come here. I tutaj mam Heaven Island. Tak, ja niedługo będę mógł ten wejść tutaj, tylko muszę więcej pieniędzy. Tak, e, to jest cały film. Mam Pogdog. Dobrze się z tym czuję. Tylko Pogdog. No do zobaczenia wszystkim.